Tak, przyszło nam dzisiaj całe pudło. I Kubuś będzie teraz otwierał, co mu się trafia i będzie pokazywał, prawda?
Mm. On teraz.
No, pierwsza figureczka. Zobaczymy, co to jest, aby się nie powtarzały, tak nie?
No.
Czasami są... O!
O!
Jaki fajny! Co to jest? Co tam pisze? Pokaż.
Nie wiem, co to.
<laughs>
I karty takie same są.
Tak? Trzy takie same, pokaż. Karta jaka się trafiła. Tap to open. A to z tym, co eliksir robi jakieś, no, no, dobra, następna.
I, rzu i rzuca.
I rzucę tym. To jest taka gra Brawl Stars. Kubuś zaraził mamę tym i mamusia oczywiście tak samo gra. Teraz kolejna. A, ta dziewczynka, ta róża, tak?
A. No.
Karty. O, jaki ludzik.
I ten.
Fajny. I karty takie, no. Ta dziewczynka róża. Ale że trzy takie same w paczkach mogłyby być inne, nie?
A to, to nie jest to samo. A. A.
Karty te same.
To coś.
No, następne teraz pudełeczko.
No.
Chyba nas nikt nie ogląda jak na razie. Nawet nie wiemy, czy nas...
O nie, znowu to samo.
Znowu to samo. Wiedziałam, że mogło się powtarzać.
O, dobra. Oj, to samo.
Te same karty. Będziesz miał...
Dobra, idziemy szybko.
No. dwadzieścia pięć figureczek nam zostało. Teraz już dwadzieścia dwie. O, coś innego. Ło!
O, mam go, Piko chyba.
Masz go? No, ale fajne.
Piko.
No, i dziewczynka ta, co ma niedźwiedzia.
Ja to znam.
No.
Mam takiego.
Następny.
No.
O, coś nowego. Też go mamy. <laughs>
Ja też. Nie, czy ten sam?
Nie wiem. To ten chłopczyk? Ten sam.
Nie. Tak?
To dziewczynka lub chłopczyk to będziesz miał do wymiany z kimś.
O, tego nie mam.
Nie, ty tego nie masz, to jakaś...
Sprayem.
A, ta dziewczyna ze sprayem, no no.
O, to to samo.
A karty te same, no ale to nie powinno być tak, że jak inny ludzik, to inne karty powinny być. Wielkie jedno oszustwo, nie?
No. O, znowu ta dziewczyna.
A figurka? Znów ta sama.
To jest to samo, ale będę mógł się wymienić.
Będziesz mógł się wymienić z kimś, no.
To jest...
Tych kart to troszkę jest. O, już ktoś nas, jedna osoba ogląda. Widzę, o, gdzieś karetka jedzie, bo rokulec wyje. Oto takie karta.
Z Brawl Starsa.
O, jaki fajny. Brawl
Okej, o, siema, siema, siema Natalia, siema Iwona, co tam u was słychać?
Siema.
My dzisiaj, o jaki fajny, kosmiczny.
No. Ja go chyba mam.
Zostawiamy łapeczki w górę. I kto jeszcze nas nie widział, subskrybuje kanał. O, już piętnaście osób nas ogląda.
Tak? A, a piszę?
Siema Iwona.
Ujujuj, co ja zrobię? To to samo.
O, widzisz, to konto twojej mamy. Znów to samo, ale to jest...
Co mówiłaś, mama?
Nie, tutaj Natalia pisze, to konto mojej mamy.
No.
Hej, Ksawery. Czy dobrze nas słychać i widać? Znów te same karty oczywiście.
A? Ale El Primo chyba.
No, o ten.
Taki golem, jak w Minecraft.
Fajny. Jeszcze czekamy na la, Labubu, tak? To Kuba?
Tak. Tak to będzie.
Siema Michał.
A to znowu to samo.
Siema Jan. Witamy, witamy.
Tam.
Spoko loko.
Tu będzie.
Cześć Renata.
O!
O, jakiś, a ten zielony też go miałam.
Ma, a gdzie go masz? W grze?
No. No, zabawki fajne, ale to się wszystko powtarza. To tak nie powinno być, że jest w jednej paczce tyle samo kart tych samych i jeszcze zabawki.
Nie. No i znowu się powtórzyło to.
No, znów się to powtórzyło. Wyżej grosz. No ale trzeba unboxing sobie sprawdzić. Jeszcze nam te lalubu, czy jak one tam idą.
O, no.
Też jesteśmy ciekawi, co to przyjdzie.
Bo to nie wiem, która paczka już.
Czy to warte?
O, chyba to.
Cześć Bartłomiej. Co, otwieramy Brawl Stars figurki. Takie lalubu wam pokażę, jakie mu się na, ostatnio trafiły. Jedną mam przy torebce, jedna taka niebieściutka.
Nie, to to Nie, też trzy już mam.
No, jedna niebieściusia.
To.
Takie lalubu białe też mu się trafiło. Cześć Rosji. I takie różowiutkie, a jedno mam przy torebce ja.
O!
Zawinęłam mu, bo jest takie fajne fioletowe.
Jakie fajne.
No, to jest to jakieś z gitarą, nie?
No, karta.
Ale szkoda, że te karty się tak powtarzają.
No.
Mówcie, co tam u was słychać. Łapeczki w górę. Subskrypcje zostawiajcie. Pozwólcie się rozwijać młodemu pokoleniu.
To jakieś.
To też już masz trzecią.
Fo.
A może my jakiś konkurs kiedyś zrobimy, że będziemy te figurki w konkursie rozdawać, to się po, po, powtarzają na mnie?
Hmm?
O, jedziesz na basen, Ksawery. Fajnie, fajnie. Dzisiaj taka pogo- pogoda w miarę.
No. I fajne pudełeczko jest.
Siema Krzysztof. E, Kuba ma dziesięć lat, będzie miał we wrześniu. To w tym roku Ksawery miałeś pewnie komunię, tak jak i Kuba.
Uuu, a to a już chyba jest tutaj.
Jest też zielony, zobacz, powtarzają ci się wszystkie. Siema Krzysztof, siema.
O, jest kolejny taki sam.
To znów takie samo.
O,
No widzisz, ile masz tych fa... Och jeju.
dużo. O, to, no nie, znowu się powtórzyło.
No trudno, tak się zamawia, to jest niespodzianka, nie wiadomo, co się trafi, prawda?
No. Jeszcze chyba dwie zostały.
Ksawery.
O, o taki sam.
No, niebieski.
Którym się kartę?
Lubi, lubi teraz ta moda na te Brawl Stars. La, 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 la lubu, la lafu, ja nie wiem, jak to nawet już wymawiać te podróbki, to wszystko tak samo teraz figurki.
No i kolejny. Ostatnia paczka.
Dzięki, no faj, fajne są, no. Ostatnia paczka została. Fajne, fajne, ale i pieniądze fajne za to. <laughs> I żeby coś naprawdę fajnego w tym było.
To tu jest. O, powtórzyło się już. A już nie ma.
Tak, masz Rosji, yy, do, tak, rację, jest dużo powtórek, dużo powtórek kart i dużo powtórek właśnie figurek, więc yy, nie opłaca się w sklepach stacjonarnych kupować, tylko opłaca się po prostu zamawiać przez internet. Bo też myślałam, że jakieś nowe to bo przychodzi w ogóle jakieś co nie miał, a tutaj o, po trzy, po cztery takie same w paczce przeważnie, więc no Pokemony to i ja za dzieciaka zbierałam i kartki różne. Kuba się nazywa. Cześć Krzysztof. A to Filip. Aha, dobra. Filip. No i mieliśmy, co nam Kuba powiesz, że byliśmy dzisiaj gdzie?
Ej, gdzie to było?
U okulisty byłeś dzisiaj.
Okulistę byliśmy.
No, później pojechaliśmy po pizzę.
No.
I tak się siedzi na razie w domu, później się wyjdzie coś pokombinować, może Bugim pojeździsz.
No.
No może hulajnoga przyjdzie.
Albo no, ja przyjadę się.
Cześć Max. E, pyta się ciebie e, tutaj Filip, czy wolisz Cristiano czy Messi?
Eee, Ronaldo.
Ronalda?
O.
Tak, Krzysztof, nagrywamy.
On ma też i Messiego, ma też pościel F C Barcelony, bo on jest fanem F C Barcelony. Mów coś od siebie, Kubunia.
Siedzą.
O, poduszka F C Barcelony.
Mm. Disneyka przyniósł.
O, pójdź po Disneyka, pokaż swojego kota. Zaraz Kuba pokaże swojego kota, jakiego ma. E, nie, gier jeszcze nie nagrywał. Nie, jakoś nam, no raczej ja rzadko tylko w tego Brawl Starsa co gra, ale nie nagrywał, jeszcze nie próbował nawet. O, jest Disneyek, hello, cześć Disney, przywitaj się Disneyek. O, już Disney w pudełku siedź. Śliczny kociamber. Fajny kotecek. To Kubusia przyjaciel, on przychodzi tutaj, śpi, o, już wykorzystał chwilę i poszedł sobie na krzesło Kuby. Co tam jeszcze ciekawego powiecie, co tam słychać? Jakie plany na wakacje macie? Dziękujemy, bardzo ładny i bardzo mądry. Czasami troszeczkę agresywny, bo bije się z Kubą, trenują boks. M M A jest, ale to on tak dla zabawy robi. No my też mieliśmy Bartłomiej Rudego, ale niestety gdzieś nam zaginął w akcji, a ten jest po prostu niewychodzący, wychodzi tylko w takim wózku specjalnym dla kota, nie puszczamy go na dwór, bo mieszkamy blisko szosy, już kilku kotów nie mamy, nie wiemy, co się z nimi stało nawet, ale podejrzewamy, że pewnie gdzieś samochód potrącił.
Mhm.
Też mieliśmy pięknego, dwa rudaski piękne.
No.
I mieliśmy takiego jednego ładnego gacusia, no ale niestety musieliśmy go uśpić, bo zachorował.
No.
O widzisz, ty masz dwa koty, no to fajnie. My mieliśmy też zawsze po dwa, ale teraz został tylko jeden, na szczęście, bo
Czemu drugiego nie chcesz?
ja nie chcę drugiego z tego względu, że ten już by się obraził, bo jest duży, jakby był malutki taki, bardzo malutki, no to tak. Ale to jest już za duża przestrzeń między nimi.
Jakby, jakby się obraził.
No by bił go, by warczał, by uciekał, by się chował. No niby miał tego takiego kociego hifa, na to zacho- i to by jakoś fich, pich się nazywało i nie było na tego, na to nie było żadnej po prostu rady. Byliśmy u weterynarza kilka razy, dwa tygodnie go woziliśmy, dostawał kroplówki i tak dalej. Później na koniec się okazało, że musimy go niestety uśpić, bo już jest tak zaawansowany, że on będzie się po prostu męczył. A i tak zdechnie, i tak zdechnie, więc musieliśmy podejmować decyzję albo żeby kot się męczył, albo po prostu ulżyć mu trochę w cierpieniu, no ale przeżyliśmy to bardzo i dlatego wzięliśmy Disneyka już później. No i jest Disneyek już z nami, niedługo będzie rok we wrześniu. Ma się dobrze.
Trzeciego.
Trzeciego, tak.
No, mieliśmy też takie dwa rudaski fajne, no ale i mieliśmy takiego fajnego Antosia, co też nam zaginął, ale był u nas cztery lata, ponad cztery lata.
Mm. No.
No i niestety.
Najstarszy kot, co, co u nas był.
Tak, najstarszy. Tak, przy szosie jak ktoś mieszka w ogóle, my tak bezpośrednio nie mieszkamy, no ale to jednak kot za czymkolwiek skoczy, a tutaj nikt nie zwraca uwagi na to. Tylko jeżdżą jak wariaci, to jest problem. Kto jest rok od swoich urodzin? Nad morzem. E, tak, Rosji, my nie, my nie kupowaliśmy oryginalnego, bo to nie ma sensu, one i tak są przesłodkie, zamawialiśmy teraz na AliExpress. Są takie fajne puchate. W chińskim sklepie też są po pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt pięć złotych, no ale to już jest lepiej sobie zamówić w tej cenie tańszej i przyjdzie poczekać ten tydzień czy coś, żeby sobie zobaczyć, sprawdzić, co się trafi, niż kupywać właśnie w tej cenie dwieście złotych za taką małą maskotkę, to jest przesada, jak za sto chyba siedem złotych można mieć sześć. A co to za różnica? I jeden, i drugi jest ładny. I te, przecież to jest takie fajne, puszyste, w dotyku taki milusie, a ten, ten niebieski to nasz pierwszy, co się drapnął.
Mm. Ja go, ja go chciałem i ty nie chciałeś, bo to twój miał być.
Tak, tak.
Ja go dropnąłem.
O, ten Kubuś drapnął, fajny, fajny, bo one są takie fajne milusie.
Chciałem go.
Ja nie wiem, o co tym ludziom chodzi, że nieoryginalne czy coś. Przecież to jest, to jest zabaweczka i to jest zabaweczka. A mi ostatnio w ogóle się w chińskim trafiły po dwadzieścia dwa złote. I ja mówię do niej i nie wzięłam więcej, tylko wzięłam dwa, na, bo mówię i tak zamówiliśmy. Okazuje się, że szef się z chińskiego pomylił i one miały być po sześćdziesiąt pięć złotych, a mi się udało kupić dwa po dwadzieścia dwa. I mówię, jakbym wiedziała wcześniej, że one nie będą w tej cenie, to bym wzięła po prostu więcej. No ale niestety, tak się nie... Już później jak poszłam, już były w normalnej cenie za kilka dni. No jest teraz ten szał na te labubu, labubu i labubu.
Mm.
Kuba też chciał właśnie sprawdzić, jak to wygląda, co to fajne, ale fajne. Ja, mi się samej podoba to ogólnie, tak.
Mm. Polecam.
Czy, czy po prostu y, do y, torebki, czy do jakichś kluczyków, czy coś przyczepić, fajnie to wygląda, jest milusie. No my też mieliśmy jechać na taki zlot poszukiwaczy i w ogóle z wykrywaczem, ale chyba ten zlot nie wypali na wakacje, więc coś tu będziemy kminić na miejscu. Czasami pojedzie się nad jezioro albo gdzieś po dworze się pochodzi,
Mm.
poszuka.
Też jest fajnie. Ale pogoda taka naprawdę nie za ciekawa, żeby czerwiec tak, no dzisiaj troszeczkę tak pali, ale wraz chłodny wiaterek. Jutro coś nadają na koniec roku szkolnego, że będzie deszcz. To też nie za bardzo. A żeby taki czerwiec brzydki był, to naprawdę. No Kuba coś może chce się kogoś zapytać.
Mm.
Co tam u nich słychać, czy cokolwiek.
No, co u was słychać?
Czy mają wakacje może, nie?
No, czy mają wakacje?
Czy wszyscy pozdawali?
No.
<laughs> My na razie zdaliśmy, nie?
No.
Do kolejnej klasy. No ostatnio byliśmy na wycieczce szkolnej w Warszawie, to w Warszawie na te Labubu, normalnie na tych straganach, co tam są z pamiątkami, to po sześćdziesiąt pięć, po siedemdziesiąt złotych sprzedawali i te dzieci to kupywały, bo to szał, ale mówię naprawdę, o, przegięcie trochę drobne za takie coś małe i to właśnie chodzi o to, że to nie jest oryginalne, te co sprzedają z Chińczyka czy cokolwiek, a dzieci tyle pieniędzy płaciły. No ale nikt nikomu nie zabroni.
Ja nie kupiłem Labubu, tylko tam Brawl Stars.
No, ty Brawl Stars kupywałeś i kupywałeś co, szaliki?
Polski, Realu Madryt i Barcelony.
No. Czapkę.
Czapkę Realu.
I magnesy.
No.
To takie ciekawsze rzeczy sobie brałeś, co ci się przyda.
No.
No nic, już i tak siedemnaście minut jesteśmy, troszkę nas osób oglądało. Zobaczyłeś, jakie ci się figurki po, podwajają, potrajają.
Mm. Fajnie.
Może zrobić jakiś konkurs z twoimi bryloczkami i z tymi figurkami w ogóle.
No.
Jak będziemy mieli subskrybentów ponad dwieście może albo trzysta,
I...
to wtedy zrobimy jakiś fajny konkurs, nie?
No, jak trzysta subskrybentów będzie.
Mm.
Będzie fajne.
Może też coś dodamy do konkursu.
No. Fajne rzeczy. Rze- rzeczy.
Rzeczy. Dobra, chyba będziemy kończyć, nie?
No.
Będziemy robić, co mamy robić, bo jutro koniec roku szkolnego, trzeba się przygotować, ogarnąć w domu trochę. O, i posprzątać to pranie, to co, to tam, to, to obiadek i tak dalej, i tak dalej.
Uuu. Uuu.
Dziękujemy, że byliście z nami na live'ie, że pisaliście do nas.
Tak.
Bardzo nam z tego powodu miło. Kto zostawił łapeczki, to zostawił łapeczki. Kto zostawił subika, to też bardzo dziękujemy.
Tak.
Jak przyjdą nam Labubu, zro-, zrobimy znów live'ika, albo zrobimy po prostu jakiegoś live'ika na dworze, może jak przyjdzie hulajnoga, nie?
Uuu, no, no. Dzisiaj może jeszcze być live, jak przyjdzie hulajnoga.
No, bo Kuba sobie kupi hulajnogę.
Elektryczną.
No, już miał tyle tych sprzętów różnych, no a teraz sobie wymarzył tą <clears throat> hulajnogę po komunii. Bo na komunię dostał Bugiego, którym też jeździ i wariuje.
No.
Ale hulajnogę będzie teraz.
I kłada też mam.
No masz kłada.
I rower elektryczny.
No. I rower elektryczny. Dobra, to będziemy uciekać. Dziękujemy Wam za uwagę, za to, że z nami byliście.
Tak.
Bardzo nam z tego powodu miło. Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy na kolejnego live'a już albo z hulajnogą, albo z Labubu, albo nie wiem, co tam wymyślimy.
Pa. Tak.
Więc pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy i życzymy miłego dnia.
Pa. Tak, pa.